No dobrze. Chodzi. Zobaczymy, czy będzie chodzić jak... O, o, zgasła. No trudno. Jedziemy dalej. Dobra, tyle starczy. No dobrze. Ta przejażdżka przed chwilą nie była zbyt długo. A to właśnie dlatego, że tak czy siak to całkiem niezły wynik, że to auto jeździ, ponieważ stało dziesięć lat na, na, na czeskim trawniku pod żywopłotem w Czechach. I udało się ten samochód odpalić właściwie tylko po wywaleniu filtru paliwa, zalaniu odrobiny nowego paliwa, bo stare było aż pomarańczowe, pokażę później. No i trzeba było wyczyścić jedną dyszę w gaźniku, a tak, że no jestem pełen podziwu, że, że po prostu samochód ze stosunkowo niedużym przebiegiem, no mówię, mimo że został dziesięć lat temu wyrejestrowany w Czechach, to nadal zasadniczo może jeździć. Niezbyt sprawnie, ale może. Udało się wyjechać tutaj na środek placu i zaraz pokażę ją z zewnątrz. Pytacie, czemu kupiłem samochód, który dziesięć lat stał, stał na trawniku pod czeskim żywopłotem? Już, już wyjaśniam. Tak jest. Dokładnie z powodu tego pakietu ospoilerowania, który jest raczej chyba już rzadko spotykany. I szczerze mówiąc, bardzo mi się spodobał na ogłoszeniu na czeskim odpowiedniku Allegro, takim troszeczkę ubogim, bo oni te swoje, ten swój Bazosz C Z mają taki dość bidny w porównaniu z naszymi portalami aukcyjnymi. Ale znalazłem ją tam, dogadałem się z gościem, przywiozłem na lawecie, bo jeździć to to oczywiście nie może. Znaczy, w sensie jeździć jeździ. Podjechałem tutaj spod płotu, tu na środek placu, ale no, z hamowaniem ma już troszeczkę gorzej, chociaż paradoksalnie przy zjeżdżaniu z lawety akurat hamowała bardzo dobrze i trzeba było się troszeczkę potłuc, potłuc młotkiem, żeby, żeby popuściły przednie hamulce i żeby można było spokojnie zjechać. No ale właśnie ma różne fajne elementy, jak tutaj ta dokładka zderzaka.
Grill z wystającym tutaj kawałkiem jakiegoś, jakiejś rośliny, której nie udaje mi się wytargać, bo nie chcę tego zniszczyć. Snowcap. No, te lusterka nie są zbyt dobrze pomalowane, ale są. Ale są bardzo ładne nakładki na progi. Spoiler i lotka. Nie wiem, te naklejki Sporting yy, yy, już nie podobają, tak, nie, nie podobają mi się za bardzo. A, oczywiście jest też dolna dokładka zderzaka. No i ma hak. To też jest jedna z rzeczy, dla których ją kupiłem, bo jednak warto takie coś potencjalnie mieć, jakbym chciał jakąś przyczepkę. Tutaj kolejna nakładka na próg. Skoda Tuning. Muszę wyjaśnić, co to jest. Może to była jakaś fajna firma. No, po felgach widać, że auto troszkę stało. Tam w środku nie, nie bardzo widać hamulce, ale też nie wyglądają za dobrze. Ale tak poza tym, to to jest kolejny właśnie etap tego, że jestem pełen podziwu dla tych samochodów. Że to jeszcze robiono z blachy grubszej niż puszki do, do piwa. No bo zobaczcie, o ile tylne nadkola są pognite, tak jak we wszystkich w zasadzie tych moich Skodach, prawda? No, o, tu to wygląda słabowicie. No ale zobaczcie, przód. O, przepraszam. Tu jest zdrowiutko. Ja te błotniki będę przekładał do mojej Skody. Tutaj szkoda, że jest, szkoda, że jest tutaj stuknięty, bo też tak samo jest zdrowiutki, idealny. No ale tak czy siak wygląda lepiej niż mój, więc go przełożę. Drzwi sobie prawdopodobnie przekładam. Tu są troszeczkę podebrane, ale to, no mówię, dużo lepiej niż w mojej. Zobaczcie w ogóle, jak się ładnie zamykają. No, to za mocno trzasnąłem, ale... No, to już tak ładnie nie brzmią. Tak. Te brzmią tak. Troszkę gorzej. Wnętrze kompletne, troszkę zaniedbane, ale szczerze mówiąc pod tymi pokrowcami, zobaczcie, fotele wyglądają nówka. Więc też będą przełożone do mnie. No a zaraz pokażę Wam jeszcze silnik. No, śpieszmy się kręcić, bo tak zaraz walnie żabami, już się zerwał wiatr. A jeszcze muszę z nią, obiecałem dzisiaj e, zdjąć z niej zderzak. Ktoś po niego przyjedzie o piętnastej, więc muszę się uwijać. Ale zobaczcie, silnik też wygląda całkiem nieźle. To jest gaźnikowy. E, To jest gaźnikowy. E, Tutaj powinien być, E, tutaj powinien być filtr paliwa, ale... O, przepraszam. Tutaj powinien być filtr paliwa, ale był taki zagiżdżony. E, Mówię, paliwo było dosłownie pomarańczowe w zbiorniku po tych dziesięciu latach i w filtrze zresztą też, więc po prostu go wywaliliśmy. To, to ten silnik i tak będzie po prostu wyjęty i, i to tyle z jego kariery. No, przy, przyda się na części, o, w ten sposób. Chyba że uda się go sprzedać w całości, co wcale nie jest wykluczone. Tam, na półeczce pod akumulatorem, która o dziwo jest zdrowa, mimo, mimo że tam najwyraźniej kuna miała jakieś gniazdo. E, Akumulator oczywiście nie było, jak kupowałem ten samochód, dołożyłem tutaj taki, żeby ją odpalić. O, zobaczcie.
Szczurze czaszki. Dwie. Taki bonusik do auta. I tam jakieś skorupki jajek. Ten ślimak to chyba już nie dzieło Kuny akurat, no ale... Ta pompa hamulcowa taka troszeczkę pognita, więc to się chyba raczej nie przyda. No ale tak poza tym to, no mówię, jestem pełen podziwu. Stało to dziesięć lat, uruchomiło się bez większego problemu. Myślę, że warto sobie przynajmniej jeden taki samochód zachować na ewentualne ciężkie czasy, kiedy mogą być kłopoty z, z silnikami bardziej skomplikowanymi, a taki gaźnikowy jednak to potencjalnie może się jeszcze kiedyś przydać. No i pokręcone, bo zaczęło lać. Bardzo mnie to cieszy, zwłaszcza ta perspektywa zdejmowania zderzaka w deszczu. No więc chyba trzeba się za to zabrać, dopóki jeszcze nie leje jakoś mega bardzo. Jeszcze tak chciałem dodać, że no nie mam tego za bardzo jak pokazać, nie mam tutaj podnośnika, ale od dołu samochód, jak spoglądałem, też naprawdę fajnie wygląda, podłoga jest zdrowa. Poza przednią częścią pod nogami kierowcy, która leżała na, bezpośrednio na trawie, bo tam się koła zapadły tak dość głęboko w trawnik. Tam jest troszeczkę zgnite, ale tak poza tym progi, no, no jest to fajny samochód, tylko no niestety jest wyrejestrowany, no, no nie ma, znaczy można by spróbować go na żółte tablice rejestrować, ale jest fajny, jednak nie aż na tyle, żeby sobie tyle zachodu z tym zadawać, tak więc no, no mam już klientów na nieco części z niego, także, także blacharskich i tak dalej, więc będzie cięte. No i tym kończymy średnio optymistycznym akcentem ten dzisiejszy odcinek. Do zobaczenia. A tu jeszcze obiecana wcześniej, tak, mam bajzel w warsztacie, tu jeszcze wcześniej obiecana y, taka właśnie benzyna była tam w tej Skodzie, która dziesięć lat stała w zbiorniku. Taka właśnie śliczna, pomarańczowa. O, i to z takimi farfoclami wspaniałymi.